Jeśli denerwuje cię spotkanioza, a jesteś również organizatorem spotkań, to te dwa PROtipy spowodują, że przynajmniej twoje spotkania, a właściwie twoje działania staną się bardziej efektywne. Pierwszy protip to zastanów się, czy w ogóle spotkanie jest potrzebne. Bardzo często trochę z automatu wrzucamy wszystkim w kalendarze. Warto się zastanowić, czy rzeczywiście do załatwienia tej sprawy akurat forma spotkania jest tą formą, która powinna być wykorzystana, bo może nie. Może jakaś rozmowa bardziej nieformalna, może telefon, może nawet mail albo podział dokumentów na wspólnym dysku. To wszystko też są formy, które można wykorzystywać, a często spotkanie idzie z automatu i jeszcze wrzucamy jako zaproszonych wszystkich świętych. I drugi protip. Skróć czas spotkania, jeśli już je robisz. Tak, wiem, na pewno się nie da. Skróć czas spotkania. Co do zasady, jeżeli spotkanie 30-minutowe, zrób je 20-minutowe. Jeżeli spotkanie 60-minutowe, zrób je 50 albo nawet 40-minutowe. Miłego dnia.